Hej drogie osoby, dzisiaj wybieramy się do Pardubic, więc zabieram Was ze sobą. Nie wiem do końca, co tu jest, mam nadzieję, że będzie coś ładnego i będę miała Wam okazję to pokazać. Jest godzina czternasta trzydzieści, właśnie wysiadłyśmy na dworcu, co możecie zobaczyć. E, więc widzimy się za chwilę, kiedy znajdę coś interesującego do robienia tutaj. I macie szansę zobaczyć tak pobieżnie dworzec, żeby nie zbliżać na nic ani na nikogo. E, tam jest mapa miejsca, e, no i stamtąd przyszłyśmy. Bardzo podoba mi się to miasteczko, jest takie urokliwe, a czy jak widać za mną i na moich włosach strasznie pada deszcz, e, więc jest trochę pusto na ulicach i nie wiemy, co będziemy robić, szukamy czegoś w stylu rynku i mam nadzieję, że to jest przed nami, bo ten budynek jest niesamowicie piękny. Faktycznie znajdujemy się na rynku. Jest pięknie, tu jest taki główny budynek i nie wiem, czy to jest urząd miasta, czy co to będzie. Postaram się zaraz sprawdzić, ale jest pięknie wykończony. Nie wiem, czy to będzie widać, kiedy zrobię zbliżenie, ale jest naprawdę, o, możecie zobaczyć, że są tu piękne zdobienia, obrazy nawet w tych kołach.
Właśnie będziemy zwiedzać zamek, a właściwie raczej nie sam zamek, bo to jest stosunkowo drogie i nie jest po polsku ani po angielsku. E, tylko pójdziemy na trzy wystawy, gdzie ponoć mogę zrobić trochę zdjęć. Jesteśmy już na dziedzińcu. E, właściwie słychać głównie deszcz, a teraz będziemy się wspinać po schodach na górę. E, i zobaczymy tak, wystawę archeologii, historię Pardubic e, i wystawę szkła. Fajne rozwiązanie. Kiedy zobaczymy sobie do okienka, zobaczymy szpital wojskowy. Będziemy wchodzić do części z Muzeum Szkła. Bezpośrednio z części z Muzeum Szkła jest przejście do części e, archeologicznej.
Powiem wam, że pada strasznie, ale wspięłam się na taką jakby górkę, na której jest ten e, zamek i, i idę sobie zobaczyć. Tu jeszcze są jakieś działa. E, panorama tak naprawdę, bo tutaj wszystko dzięki temu widać z góry, co możecie zobaczyć, że widok jest naprawdę piękny. Tu jest dziedziniec zamkowy. Powiem wam, że wyglądam strasznie, bo strasznie mi tu pada wszędzie, ale naprawdę jest tu tak pięknie, że stwierdziłam, że muszę się wybrać. Koleżanka została pod daszkiem, bo stwierdziła, że to już za dużo. Kochane osoby, tak naprawdę mam dla was cudowną wieść, bo wychodzi tęcza. E, właśnie wyszło nam słońce e, odrobinkę, e, mimo że pada jak widać <laughs> cały czas. Ale jest piękna, piękna tęcza. Przez całe tak naprawdę niebo tutaj przechodzi. I postanowiłam dla was poczekać, żeby to nagrać. No jest cudownie. Wyglądam fantastycznie, nie wiem po co robiłam make-up, bo właśnie mi spłynął. Ale powiem wam, że ta tęcza już znika, więc nagrałam idealny moment. Właśnie przyszłyśmy coś zjeść i wyschnąć, bo jak widzę, no troszeczkę zmokłam na tej górce. Ostatecznie wybrałyśmy e, takie miejsce w sumie z burgerami. Mają opcję wege, więc cudownie. Już mamy, postaram się to o. Teraz już się zrobiło ciemno, ale ten mój ulubiony budynek dalej wygląda pięknie. Plus teatr również jest bardzo ładnie podświetlony i w sumie widać go jeszcze lepiej. Właśnie stwierdziłyśmy, że wejdziemy jeszcze na kawę. Jesteśmy w bardzo ładnej, urokliwej kawiarni. Nie wiem, na ile mnie słychać, bo nie chcę przeszkadzać ludziom wokół, ale postaram się nagrać odrobinę, bo wystrój jest niesamowity. I właściwie jest tu kilka jakby sal, które są połączone. I zobaczymy zaraz, czy mają dobrą kawę.
E, I właśnie wychodzimy na pociąg. Tak wygląda kawiarnia z zewnątrz. Jest bardzo, bardzo duża, chyba pięć pomieszczeń w środku. Właśnie jesteśmy w pociągu i będziemy wracać do Hradca. Jest godzina dwudziesta dziesięć jakoś, więc ja się z wami już pożegnam. Mam nadzieję, że choć trochę wam się podobało i odczuliście i odczułyście chociaż odrobinę ten klimat tego miasta, bo wydaje mi się, że jest naprawdę urokliwe. Dziękuję wam za obecność. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!